Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z serii Co będzie w kolejnych magazynach LEGO, a w tym odcinku zajmiemy się magazynem LEGO Jurassic World. Zapraszam. Od premiery magazynu z minifigurką Owena w kanoe, łódką oraz jajkiem dinozaura minęło trochę czasu, a już za kilka tygodni w Polsce zadebiutuje magazyn z mini konstrukcją laboratorium z wyklutym dinozaurem, oczywiście wraz z pękniętym jajkiem, a w Niemczech już za 10 dni, 23 czerwca. Natomiast nie bez powodu pojawia się teraz ten odcinek, bo oczywiście pojawił się przeciek, co będzie w następnym magazynie. I przeciek nie pojawił się ani w Polsce, ani w Niemczech, ani w Wielkiej Brytanii. A nie myślcie o tym, że przeciek pojawił się w Francji. Otóż nie. Przeciek pojawił się w jednym z największych krajów świata. Mowa oczywiście o Rosji. I tutaj miała miejsce premiera magazynu z Triceratopsem, czyli o matko, to już jest magazyn, który od premiery minęło kilka dobrych miesięcy. No ale zresztą następny magazyn po Triceratopsie jeszcze nie zadebiutował w Polsce, we Francji, w Niemczech czy w Wielkiej Brytanii, ale zanim zaprezentuję, co będzie w następnym magazynie, trzeba najpierw odpowiedzieć na pytanie, co będzie w magazynie po mini konstrukcji laboratorium z wyklutym dinozaurem, oczywiście wraz z pękniętym jajkiem. Otóż w następnym magazynie znajdziemy minifigurkę Wicka Hoskinsa oraz mini konstrukcję w postaci kłada. I jeżeli chodzi o dodatek do magazynu, to połączenie minifigurki i mini konstrukcji, również pojazdu, najczęściej spotykamy w magazynach LEGO City, ale też od czasu do czasu możemy napotkać w innych seriach magazynów LEGO, w tym również LEGO Jurassic World. I ten dodatek według mnie wypada całkiem świetnie i ten magazyn będzie brany ze względu właśnie na tą minifigurkę. Przypomnę, że ta minifigurka występowała w dwóch wersjach. Pierwsza wersja jest z 2015 roku, występowała tylko w jednym zestawie 75918. Ten zestaw nie jest obecnie sprzedawany, najprawdopodobniej na Allegro też nie ma oferty na ten zestaw. Druga wersja jest trochę nowsza i właśnie w tym magazynie znajdziemy. Jest to wersja druga z 2019 roku i też również znajdziemy tylko w jednym zestawie 75938. Ten zestaw jest zresztą sprzedawany nadal.
I cena waha się w okolicach 300-350 zł. I najprawdopodobniej ten magazyn będzie brany ze względu na tą minifigurkę, ale też dla niektórych osób nawet na elementy, jeżeli ktoś buduje moce. Przechodząc teraz do premiery, jeżeli to się potwierdzi, że po magazynie z mini konstrukcją laboratorium z dinozaurem dostaniemy właśnie ten dodatek, no to najprawdopodobniej magazyn zadebiutuje w Niemczech 25 sierpnia, natomiast w naszym kraju zadebiutuje ponad tydzień później, a dokładnie 3 września. Jeżeli Ci się odcinek spodobał, to możecie zostawić łapeczkę w górę, możecie również zostawić suba na moim kanale i napiszcie w sekcji komentarzy, co sądzicie o tym dodatku. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!